Elo, z tej strony Wiktor. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie z Minecrafta, czyli tak, będziemy sobie dzisiaj budować domek. Mam tu już podłogę. To będą drzwi, bo zaplanowałem sobie to bo odcinkami i zrobiłem sobie farmę. Tak, tu mi koń zdeptał. I co? Nie. Musiałem zrobić tego konia. Tu mam nieskończone... O nie. Niedokończone, nieskończone źródełko. I musimy dokończyć to źródełko. Tutaj przepala mi się mięsko. Za chwilę się bierzemy do budowania. Ale najpierw musimy iść po tą wodę. Uff, jak się wystraszyłam, że to się zniszczyło. Ej, to jest dopiero nieskończone źródełko. Mamy wodę. No i bardzo fajne. To nie jest. I to już ta dynia. Okej. Zostawmy ją w spokoju. I mamy nieskończone źródełko. Fajnie, fajnie. Tak jak obiecałem, codziennie będą się pojawiały filmy. Ten z Minecrafcie. To więc my się już bierzemy do budowania, bierzemy wszystkie staki. No prawie wszystkie, chyba że jeszcze mamy jeden stak. Właśnie tutaj. To weźmy, żeby pożyczmy. Musimy, żeby tak po kolei ułożyć. Weźmy, żeby jeszcze to mięso. Przyda nam się, mamy cały... Wow, ej, naprawdę wow. To budujemy sobie dom. Ja zaplanowałem, że to musi być na 4 kratki. Na razie będziemy mieli bez takiego ładnego dachu, tylko takiego na razie brzydkiego. Ale tutaj to już dosięga, naprawdę blisko to dosięga. Tu będziemy mieli drzwi. To już się <laughs> bierzemy do roboty. Już się tak zagapiłem na... Gdzie ten koń zniknął? Co jest? Wow! Ej, co ten koń z nim w ogóle zniknął? Ej, naprawdę? Koń jest Endermanem chyba. Endermanem jest chyba. Musimy sobie... W sumie...
Za niedługo możemy iść do jakiejś kopalni, jak będziemy szukać dzisiaj kopalni. Nie wiem, czy w następnym odcinku pójdziemy do kopalni. Bo jaka to jest seria? Czwarta. Nie, trzecia. Trzecia to... <clears throat> Nie wiem jaka... Tam jest jakiś argument. Ja nie wiem jaka seria i naprawdę... Co ze mną, Wiktor? Musimy, żeby dokończyć ten domek w jednym odcinku. To jest bardzo dobre. Jak to się szybko buduje, ej. Samo się Czekajcie, bo tutaj mamy 1, 2, 3. Dlaczego? Tutaj mamy 1, 2, 3, 4. Teraz jak ja położę łóżko i stanę, to nie będzie mnie tak blokowało, że będę musiał wszystko wykopać. To możemy już zbudować i dach. Szybki ten domek taki maluteńki, bo nie chcę mieć takiej willy jak... No jak pro taki kompletny, no. Będą częściej się pojawiały moje filmy na YouTube. Teraz spadajcie na mój kanał. O, ale ciemno. I właśnie... I musimy właśnie teraz przerobić to, ale weźmy sobie też pochodnie. 11 pochod. Pochod! Nie jak ja to nazwałem. Pochod. To niech będzie pochod. Dobra, mamy. Jeszcze tutaj będziemy musieli świecić. Dobra, mamy. Drzwi już mam zrobione. No mam zrobione. A ja teraz dopiero zauważyłem. Mam zrobione. A ja dopiero teraz zauważyłem, że tu jest taki fajny dom. Zrobiłem sobie obraz. Możemy zrobić sobie później więcej obrazów. Obraz zobaczymy gdzieś jeszcze idzie. Czy ja tak <laughs> zaglądam do tej skrzynki. Ale chodźmy, żeby gdzieś położyć ten obraz. Tutaj. O, ej, nie, bo to będzie bardzo ładne. Musi być. Uuu, ej, dobra. Za chwilę położymy obraz. Musimy na razie wziąć łóżko. Bierzemy. I crafting. Ale teraz musimy, żeby wziąć kilof. Tutaj jest ten kilof zepsuty mój, który jeszcze całkiem psuje. Psuje się całkiem. I teraz uwaga, uwaga. Czy to będzie takie duże meble? 3, 2, 1.
Nie starczy mi itemów. Ja! Nie! Dlaczego? To weźmy, żeby na razie najważniejsze rzeczy, żeby nie... Jeszcze motykę mam. Dobra, to szybko przeniosmy sobie te rzeczy. Crafting postanowiłem, żeby nie tu. Tu piec. Tu to. Będzie skrzynka i to będzie jeszcze ta jedna skrzynka. To a tutaj, o elo kurczak. Nie deptaj, bo moje roślina. Nie starczyło mi paru rzeczy. O jacie, co jest grane? Też w jednym odcinku. O, wszystko się wyrównało. Możemy sobie zrobić tajną bazę, ale to już będziemy z kompletnymi proszami. Czyli ja wiecie, diaksy. Jeden diaks i robimy. Wiecie co chyba, nie? I robimy tajną bazę. Bot. Bot ziemią, jak to mówiono. Słownie mówiono. Dajmy, żeby, nie wiem, pół staka na to. Dajmy cały stak na piecyk. No i będzie. Na razie do niczego, ale w sumie po co do niczego, jak tu już mamy gotowe, proszę. Też muszę sobie wziąć siekierkę, bo będziemy oczywiście robić, jaką mam zepsutą, no i naprawdę. Robić to okna będziemy robić. Będzie takie duże okno, ładne. Tutaj będzie kolejne okno. No okienko! Do piłki, bo oczywiście nie wiem, co każdy miałam z piłką. No mi się podoba ten domek. Okej, tak kłócam, bo się trochę boję. Ej, dobra, mamy już 3, nice, nice. 4, to możemy zrobić tutaj sobie jedno. Mamy 7. level. Dobra, mamy pierwszą szybę. Ej, za chwilę mi się... Nie gadaj, że się robi noc. Komary mi wlecą do mojego tego. Do mojego domu, nie. Szybko, szybko, szybko. Musi być teraz 6. Dobra, niech będzie, mamy tutaj. Jeszcze 4, jeszcze 4, jeszcze 4, jeszcze 4, jeszcze 4. Jak ja wariuję, ej, naprawdę. Napiszcie w komentarzach, jak to się robi szybciej.
I możemy? Nie wiem. Komary mi wlecą. Co już tak szybko? I tak to może. Jest? Nie. Wiedziałem. Dobra, to już to wyciągamy. Dobra. Co ci się... A, spaliło się, bo już ten... Możemy później wyrzucić to coś. Chodźmy spać. Na razie, o wiecie, jest noc, nie wszystko. Chodźmy najpierw oddychać powietrzem i zobaczyć, jak moje rośliny rosną. No to rośnie najwolniej. Nie! Zniszczyło się. Jak ten dom ładnie wygląda. Takiego czegoś. Tutaj możemy zrobić później. Tutaj też, ej, kiedyś możemy zrobić dom ze szkła, jak będziemy mieli inny świat. Ej, to by było... O wow, o wow. To by było nice, nice. Ale takie dziwne to było. Ja, ej, to było takie... No dziwne, naprawdę. Bardzo. Bierzemy na polowanie mieczor. Nie wiem, co ja tak zaglądam na tej skrzynki. Chyba tam, że jak jest... W sumie jest złoto. I bang. I bang. O, piesio! Piesio! Chodź do mojego domku. O, ale drzew. Ale nie mam przy sobie akurat siekiery. Musimy coś pozałatwiać. O, jak to leży już. <laughs> Dobra, jest tu krówka. Bang! Na hita poszła, bo już ją trochę pobiłem. Kupmy sobie takie coś. Później możemy sobie przepalić to mięso. Bierzmy sobie 16 tego. Okej. Nie wiem, czemu ja to... Ej, tak szybko, że mięso poszło? O matko. Dobra, teraz to położyłem. Jak to się tak robi? To będzie fajne. Teraz co tu mamy? Nie będziemy, żeby na razie przepalać tego mięsa, bo oczywiście nie chcemy. I teraz tutaj zaglądamy. O, Jest krówka, jest krówka, albo nie chce mi się iść. Chodźmy, żeby poszukać tak jak obiecałem. Ja wyrzuciłem ten miecz. Okej. Dlaczego? Muszę znaleźć tam, gdzie jest ta kopalnia. Też sobie zrobiłem taką troszkę nie starczyło mi dirta, bo rozwaliłem się. Ja. Dobra, już to ręką rozwalę. Chodź tu! Ping, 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 ping. Możemy się zrobić. Nie wiem, jak to mówiono, ale możemy się zrobić. No. Dlaczego? Możemy się zrobić, skończ to powiedziałem. Kolejny obraz. <laughs> Nie wziąłem tego obrazu. Co ja zrobiłem? Ja mam dwa obraziki. Obrażony jestem. Jak to ci zrymowało? Wow, aż kucnąłem. Ej, można tak? Ej! <laughs> Wiesz? I tu nagle coś takiego, nie? Uuu, ej, co jest grane z tym? I jest tu nagle drewno, nie? Dobra, mamy. Nie, bo to jest ten sam. Musimy... Ja, możemy... W sumie nikt nam nie zabronił, możemy tutaj. No i pięknie, to będzie na moją urodziny. W sumie kiedy ja mam z Minecrafcie? Nikt nie ma pewnie z Minecrafcie urodzin. Kiedy robi się noc? Nie wiem, w tym odcinku sobie z piątej serii poszukamy kopalni. Chyba że... Okej. Dopiero teraz padłem na ten Nie, to jest głupi pomysł. Dobra. Stoicie dwa łapki skórę, kopię się pod dół. Dwa łapki. Proszę was, proszę was, proszę was. Będę też sprawdzał codziennie, czy będą dwa łapy skórki. XD. <laughs> Co jest grane? Ej, naprawdę? Jak ja tego nie mogłem zauważyć?
Dobra, ten musimy gdzieś indziej położyć. O nie, to jest ładny creeperek. Jak to fajnie wygląda. O nie, nie fajnie. Taki obraz to by pasował na okno. Ja mogę mieć takie... O. To bierzemy, to bierzemy, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne. Ej, ja przecież nie chciałem nacisnąć jakoś tu. Mamy ten. Musiałem oddać patyki. A nie musimy teraz się tak du, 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 du. Otwierać drzwi. Krówkę, żeby... Albo nie. Nie będziemy, żeby zabijać krówki. A właśnie. Zrobimy sobie łopatę żelazną. Bo chciałem by zrobić... No wiecie, jak będę się gdzieś kopał i wtedy spotkamy jedną część, co się robiło zapalniczkę. Nie pamiętam, jak to się nie nazywało. Ładny domek, jak na mnie. Więc to było na tyle w tym odcinku. Następne odcinki będą codziennie o godzinie 15 albo 14. To więc do zobaczenia. Pa, pa.